Powiedz mi, jak to jest wrócić na stare śmieci?
Na pewno fajnie gdzieś, gdzieś też obserwuję tutaj cały czas, widzę, jak to się wszystko rozwija, czy stadion, czy, czy gdzieś grupy młodzieżowe, cały czas obserwuję tutaj te, te poczynania Wisły Płock. Na pewno fajnie też, że, że rodzina przyszła, znajomi, było, było, było ich paru, także, także też cieszę się, że mogłem się z nimi zobaczyć.
A co możesz powiedzieć o meczu? Wszedłeś w drugiej połowie, można powiedzieć, jakby w drugiej fazie drugiej połowy. A co możesz powiedzieć o grze swoich kolegów, o wyniku?
Myślę, że z przebiegu spotkania na pewno byliśmy drużyną lepszą, która, która to dominowała w tym spotkaniu. Mieliśmy, mieliśmy większe na pewno posiadanie piłki, gdzieś kreowaliśmy więcej tych sytuacji. Wisła Płock starała się grać z kontrataku. Kilka razy nam faktycznie zagroziła z tego kontrataku, ale myślę, że to my kontrolowaliśmy ten przebieg spotkania. Myślę, że jest lekki niedosyt, no ale tak jak Wisła Płock tutaj jeszcze nie, nie, nie przegrała, także na pewno też trzeba ten punkt docenić.
No właśnie, powiedz mi, jak myślisz, w czym patent, że tak naprawdę jeszcze nikt tutaj nie wywiózł kompletu punktów?
No ciężko powiedzieć tak teraz, no ale mogliśmy być tym, tymi, którzy pierwszy, pierwsi, jako pierwsi wyjadą stąd z kompletem punktów. Niestety tak się nie stało.